Wreszcie jakąś konkretną zimę mamy.
Co?
Wreszcie jakąś konkretną zimę mamy na początku tej wiosny.
Pierwsze dni lutego przywitały nas krótkotrwałymi opadami śniegu, które jak szybko się zaczęły, tak szybko się zakończyły.
Ostatnio to tak powinno w styczniu sypać, w grudniu.
Prawdziwej zimy w tym roku nie było w ogóle. Z tej strony Emi i tutaj mieszkanie zbiórkowe, remont charytatywny mieszkania. W tym odcinku pomagała mi Ania przy rozbiórce brodzika. W dalszej części również przedstawię prace kanalizacyjne, jak mi się udało z nimi poradzić. Przy rozbiórce brodzika było gruzu co niemiara. Po trochę go posprzątaliśmy. Brodzik był posadowiony na bloczkach z betonu komórkowego, które też zostały usunięte, dlatego że w tym miejscu później znalazła się pralka. Brodzik był podłączony złączem elastycznym,
Jakbyś włożyła ją
które później zostało zamienione na sztywne rury i wyprowadzenie rurki o przekroju Fi 32 tutaj na ścianę. To złącze poszło do usunięcia. Tutaj sobie wstępnie składam rury kanalizacyjne w podłodze. Na razie bez uszczelek. Robię przymiarki.
Dobra. Sobie spasuję. Aha, to wychodzi tak. Trzeba zaznaczyć. To będzie gdzieś tutaj. Dobra. Dobra, czekaj. Mam zaznaczone. Czy wiesz, sobie mogę to przyciąć.
Zaznaczam sobie, w którym miejscu mam rurkę uciąć
Więc wiesz, szlifierka.
Podłączone.
i szlifierką kątową ucinam na żądaną długość. Krawędzie sfazowuję, żeby rurka łatwiej wchodziła w kielich drugiego złącza.
I zakładam uszczelki i składam wszystko na gotowo.
Jakiś płyn do naczyń się znajdzie.
Aby łatwiej było składać rury z uszczelkami, można posłużyć się pastą poślizgową albo po prostu zwyczajnym płynem do naczyń, też bardzo pomaga. Przesmarowuję wszystko płynem do naczyń, złącza, uszczelki i w podłodze wszystko składam, co nie było wcale takie łatwe.
Przecież po Nikole jeszcze chyba czas, nie? No czas, ale mówię, że mama ją kazała wziąć mamie Milenę do domu i jakby coś to wieczorem, żeby tu spokojnie sobie robiła, to wieczorem przyjdziemy.
Trzeba było dużo rzeczy robić praktycznie na wyczucie.
Ja powiem się. Pić mi się buzie. I co tam brodzik? Nie ma. Ja pierdolę.
Lalkę dzisiaj tu wiesz miała.
A co ona tam wygrzebuje?
Cicho, <laughs> rury podłącza odpływowe do pralki.
Da taką dziurę.
To było tak, bo tam
To gdzie?
O, jest.
był tam odpływ przecież z brodzika.
Jest, jest,
To
Ale
jest, jest.
była ta dziura.
to ciężko tak podłączyć taką dziurą.
No, ciężko.
Co nie, Emi?
Bo to wszystko idzie tu i tu i tu.
No, no. Aha. A ten brodzik gdzie robi?
Na korytarzu.
Na ścianę do podłączenia odpływu do pralki mam wyprowadzoną rurkę o przekroju Fi 32
Teraz tak. Tam jest gdzieś w tych rzeczach taki syfon.
i ta rurka będzie zakończona syfonem, specjalnym syfonem do pralki.
Taka mała popierdółka w folijce. Trzeba mi to było poszukać.
Co, nie da rady? Co?
Spróbuję od tej strony.
Następnie demontuję starą część kanalizacji od strony łazienki i kuchni, dlatego że ta część instalacji będzie już wykonana po nowemu, według innej koncepcji.
Okej.
Teraz tak. Trzeba wyjąć.
Co?
Się cały rusza.
O kurde, żeby tam się nie ruszyło w tym, bo będzie kino.
No.
Nie wiem, czy to nie jest na tym.
Na czym?
A, no i nic już. <laughs> Myślałam, że szoguny lecą.
No ja też. To. To.
Demontuję wszelkie podstawki, zaślepiam odpływ korkiem, dlatego że będę kuć na przepust przez ścianę i po prostu po to, żeby nie nasypało się gruzu do istniejącej kanalizacji.
I to. Ja będę kuć. Zanim sobie będę kuć, to muszę tutaj zobaczyć, bo widzisz, no tutaj zaraz nad tym ja sobie wytnę i tu będzie mi wchodził odpływ, wiesz, on będzie tak bardzo, bardzo nisko wtedy.
Zaznaczam sobie, w którym miejscu będę kuć.
A tu sobie muszę wyjść kolanami. Dobra.
Co tam się dzieje?
Tu jest bardziej przecinak.
Lawa, kurwa, ten płyn. <laughs> A jeszcze mówiłam, Justyna tam w litrowym słoiku jest. Płyn do paneli, nie?
Tutaj mam takie bardzo zmyślne kolano, które jest jednocześnie trójnikiem i ma boczne odejście na rurkę 50. I do tego trójnika kolanowego będzie podłączony odpływ z brodzika oraz odpływ w przyszłości ze zlewu z kuchni. W tym momencie składam już kształtki pod odpływ do sedesu.
O. <laughs>
I weszło, czekaj. Dobra. Teraz tak. To by się przydało razem.
Na początku wszystko było złożone na sucho, bez uszczelek, żeby dopasować kształtki na długość.
A 30 zł gdzie wzięli? Jak ja nadpłatę mam.
W dalszej kolejności wkładam uszczelki, wszystko przesmarowuję płynem do naczyń oraz składam na gotowo.
30 zł, to jak 100.
No i to jest.
Na końcu instaluję sedes.
Przecież jest. <laughs> Nie mi?
A to ty na trening idziesz. Już, Emi?
I ostatnie
Czekaj,
Nagrywać się dalej?
prace hydrauliczne podłączeniowe, załączenie wody na instalacji, sprawdzenie wszystkiego.
dobra, wyłącz.
W tym odcinku to wszystko.
No to co, puszczamy?
Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z remontu mieszkania.
No.
Teraz tutaj haczy, no ale dobra.
Dobra, ciot.
No dobra, no to tyle.